Co by było, gdyby Ziemia nagle przestała się kręcić? W wyniku rotacji Ziemi człowiek stojący na równiku porusza się z prędkością około tysiąca siedmiuset kilometrów na godzinę. Prędkość ta zmniejsza się wraz ze zbliżaniem do biegunów, jednak mimo to mieszkańcy Europy Środkowej wciąż mkną z prędkością niemal ponaddźwiękową. Przy nagłym ustaniu obrotów Ziemi nie tylko oni, ale także budynki i oceany z powodu inercji musiałyby przez chwilę poruszać się dalej z taką szybkością na wschód. Nawet gdyby jakoś udało im się zatrzymać, powietrze w atmosferze rotowałoby nadal, by po chwili zamienić się w zdecydowanie najsilniejszą wichurę w dziejach. Powietrze w wyniku tarcia podgrzałoby się tak mocno, że zapaliłyby się lasy i zabudowania. Poza tym, po unieruchomieniu naszej planety Słońce wschodziłoby zaledwie raz do roku, a po sześciu miesiącach dnia następowałaby lodowata półroczna noc. A co by było, gdybyśmy skierowali na Księżyc światło miliardów laserów? Oświetlenie Księżyca z Ziemi jest bardzo kosztowne i nieefektywne. Gdyby tak nie było, to zapewne Księżyc zamiast tak, wyglądałby tak. Miliardy zwykłych pięciomiliwatowych wskaźników laserowych, czy nawet taka sama liczba urządzeń jednowatowych nie da praktycznie żadnych widocznych efektów. Promień światła lasera rozproszyłby się już po przebyciu jednej dziesiątej drogi i w efekcie końcowym pokryłby około dziesięć procent powierzchni naszego satelity. Światło słoneczne byłoby i tak ponad tysiąc razy jaśniejsze od tej plamy. Do uzyskania zauważalnego znaku świetlnego niezbędne byłyby miliardy trzydziestotysięcznowatowych lamp chłodzonych wodą stosowanych w systemach kinowych IMAX. Aby wytworzyć rozświetlenie o jasności zbliżonej do światła słonecznego, potrzeba by było podobnej liczby laserów o mocy jednego megawata. Jednak do zapewnienia ich stałej pracy nie wystarczyłyby wszystkie zasoby energetyczne Ziemi. Co by było, gdyby promień Ziemi zwiększał się o centymetr na sekundę? Gdyby Ziemia nagle zaczęła się w ten sposób rozszerzać, zachowując swoją gęstość, pierwszego dnia byśmy niczego nie zauważyli. Oprócz delikatnego szarpnięcia niczym podczas jazdy ruchomymi schodami. Oddalalibyśmy się od jądra planety dokładnie o osiemset sześćdziesiąt cztery metry co dwadzieścia cztery godziny. Zwiększony w pierwszym dniu o nieco ponad pięć kilometrów czterysta metrów obwód Ziemi nie spowodowałby jeszcze zawalenia się żadnych budynków, ponieważ wraz z rozmiarami zwiększa się masa planety, rośnie także jej siła ciężkości. Dorosły człowiek po jednym dniu ważyłby o dziesięć gramów więcej. Po roku siła ciężkości wzrosłaby o wciąż znośne pięć procent, jednak po czterdziestu latach byłaby trzy razy większa i wyłącznie najsilniejsi z nas byliby w stanie chodzić w pozycji wyprostowanej. Po stu latach i jej sześciokrotnym wzroście ludzie mogliby egzystować już tylko głęboko pod powierzchnią, na przykład w komorach ciśnieniowych pod wodą. A po trzystu latach siła przyciągania ziemskiego spowodowałaby zderzenie z Księżycem. Krótko potem nasza planeta miałaby pierścienie tak jak Saturn.
Co by było, gdyby Słońce nagle zniknęło? W tym przypadku interesujące są dwie kwestie: temperatura oraz oddziaływanie grawitacyjne między Ziemią a Słońcem. Zacznijmy od temperatury. Gdyby Słońce nagle zniknęło, już po tygodniu średnia temperatura na Ziemi oscylowałaby w granicy minus osiemnastu stopni, a po roku osiągnęłaby minus siedemdziesiąt trzy stopnie Celsjusza. Zewnętrzne warstwy oceanów by zamarzły, ale jak na ironię, lód utrzymałby ciepło w jego najgłębszych zakątkach, dzięki czemu woda pod nim miałaby charakter płynny jeszcze przez setki tysięcy lat. Po kilku milionach lat na powierzchni zapanowałaby stabilna temperatura minus dwieście czterdzieści stopni Celsjusza, przy której ciepło emitowane przez jądro Ziemi wyrównałoby się z ciepłem emitowanym w przestrzeń kosmiczną. Cała ta sytuacja nie zagroziłaby żyjącym w skorupie ziemskiej mikroorganizmom, jednak większość życia szybko by znikła. Wstrzymałyby się wszelkie procesy fotosyntezy, co zabiłoby większość zwierząt. W najlepszych okolicznościach znaleźliby się padlinożercy, dla których jedynym istotnym zagrożeniem byłoby pogrążające się zimno. Ludzie mogliby żyć w łodziach podwodnych, w najgłębszych i najcieplejszych częściach oceanu lub w siedliskach zasilanych energią nuklearną lub geotermalną. Ludzie do ogrzewania mogliby korzystać z wulkanicznego ciepła jeszcze przez przynajmniej kilkaset lat. Jednak samo ciepło nie rozwiąże innych problemów, na przykład związanych z pożywieniem, więc prawdopodobnie również byśmy wyginęli. Słońce nie tylko ogrzewa Ziemię, ale także utrzymuje ją na stabilnej orbicie. Gdyby Słońce nagle zniknęło, Ziemia wystrzeliłaby niczym z procy w odległą, nieznaną przestrzeń kosmiczną. I prawdopodobnie zderzylibyśmy się z satelitami i kosmicznymi śmieciami, które krążą wokół Ziemi. Co więcej, wskutek oddalenia się od Księżyca i zmiany zależności grawitacyjnych doświadczylibyśmy licznych trzęsień Ziemi i tsunami. A czy gdyby asteroida była bardzo mała, ale supermasywna, to czy moglibyśmy na niej mieszkać tak jak Mały Książę? Gdyby rzeczywiście istniały bardzo gęste asteroidy z wystarczająco dużą grawitacją powierzchniową, aby można było po nich chodzić, miałyby one niezwykłe właściwości. Asteroida o promieniu wynoszącym metr i siedemdziesiąt pięć centymetrów musiałaby mieć masę około pięciuset milionów ton, żeby na jej powierzchni występowała grawitacja zbliżona do ziemskiej. Jest to w przybliżeniu łączna masa wszystkich ludzi żyjących na Ziemi. Gdybyśmy stanęli na jej powierzchni, doświadczylibyśmy sił pływowych. Nasze stopy wydawałyby się cięższe od głowy, co odczuwalibyśmy jako wrażenie delikatnego rozciągania. Gdybyśmy wyciągnęli ręce w dół w kierunku planety, działałaby na nie o wiele większa siła niż na resztę naszego ciała. Gdybyśmy zaś opuścili tylko jedną rękę, reszta ciała byłaby wypychana do góry, co znaczy, że działałoby na nią jeszcze mniejsze przyciąganie. Jeśli chodzi o mieszkańców naszej supergęstej asteroidy, musieliby oni być bardzo ostrożni, gdy, gdyby na przykład biegali za szybko, groziłoby im wejście na orbitę.